Witajcie moi kochani, witam się z wami Zurek jeden trzy trzy siedem. W dniu dzisiejszym szóstego grudnia o godzinie osiemnastej otwieram event świąteczny. <laughs> Mianowicie działa to tak samo jak rok temu, z mobów dropią bombki. Bombki wymieniamy na słabe świąteczne skrzynie, na świąteczną skrzynię, na dobrą świąteczną skrzynię lub też skrzynię Mikołaja. Bombki dropią z każdego moba, jest na bombkę dwa procent. Także tutaj pokczampik. A, co do dropu. Drop został zmieniony. W tym roku jest drop zupełnie inny. Drop w tym roku został zmieniony na taki, a tak właściwie to drop rzadkich przedmiotów został zmieniony na taki, że rzadkie przedmioty w tym roku to są szlachetne kamienie oraz bon wzmocnienia krytyka dziesięć procent, tak jak rok temu, oraz jeszcze akcesoria, żeby nie było za łatwo zdobyć e, tych, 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 tych kamieni. Bombki już dropią, jak widzicie, już tutaj gracz T C P dropnął i zero Oscar. E, właśnie, właśnie, właśnie. Jeszcze będą się respiły z moba Mikołaje. Będzie na to mała szansa, ale tutaj z Mikołaja, jak będziecie go bili, to będzie dropiły skrzynki z niego. Co każdy hit inna skrzynka. E, jakoś tak na dziesięć hitów ten Mikołaj będzie schodził. Nieważne jakie macie itemy, nawet z łapki go będziecie mogli bić. Także, także pokczampik. Na samym końcu z tego Mikołaja będzie dropiła tam skrzynka i może jeszcze coś tam będzie dodane. Zapraszam serdecznie na evencik, bo już tutaj na MyRPG rozpoczęliśmy. To by było w sumie na tyle w tym odcinku. Chciałem wam tylko przypomnieć, że takowy event wystartował. Trzymajcie się, cześć.